Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
11 uczniów i 6 nauczycieli w małym drewnianym budynku 130 lat temu rozpoczęło historię szkolnictwa zawodowego w Sułkowicach. W tej chwili w budynku głównym oraz hali laboratoryjno-warsztatowej o łącznej powierzchni około 2000 m2 kształci się 359 uczniów. W sobotę 19 października w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Sułkowicach miały miejsce wydarzenia jubileuszu 130-lecia istnienia szkoły.
Spotykamy się dzisiaj, 19 października 2024 roku, na wyjątkowej uroczystości jubileuszu 130-lecia naszej szkoły, a tym samym jubileuszu 130-lecia szkolnictwa zawodowego w Sułkowicach. To jest dla nas ogromne przeżycie gościć dzisiaj bardzo dużo ważnych osobistości z okazji właśnie naszego święta 130-lecia. No, jakbyśmy sobie policzyli, to wiemy, że szkoła powstała w XIX wieku, w 1894 roku. Była to szkoła zawodowa, była to szkoła kowalska, a teraz jesteśmy zespołem szkół, w skład którego wchodzi technikum, branżowa szkoła pierwszego stopnia, mamy też liceum ogólnokształcące, Centrum Kształcenia Zawodowego. No, rozwijamy się, mamy bardzo dobrą infrastrukturę dzięki staraniom powiatu myślenickiego, starostwa powiatu myślenickiego. Kształcimy w bardzo ciekawych, nowoczesnych zawodach. Mamy technika urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, mamy mechatroników, mechaników, dla dziewczyn mamy technikum gastronomiczne, handlowe, a myślimy też o szerzeniu naszej oferty kształcenia o zawód technik klimatyzacji i chłodnictwa. To taki nowoczesny kierunek.
Występy artystyczne uczniów, absolwentów i nauczycieli, którzy połączyli swoje siły i zdolności, zrobiły duże wrażenie na zgromadzonej publiczności, która gromko oklaskiwała każdy z nich. Podczas jubileuszu odbyło się uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych. Podziękowania za wszelką pomoc w realizowaniu wszystkich celów, wyróżnienia i gratulacje za dotychczasową pracę oraz życzenia dalszych sukcesów płynęły między innymi od przedstawicieli władz lokalnych.
Zaprosiliśmy dużo bardzo ważnych osobistości. Jest z nami poseł Władysław Kurowski, są władze powiatu myślenickiego, starostwa powiatu myślenickiego, jest kuratorium oświaty, a przede wszystkim są absolwenci. Z tego co wiem, to najstarszy absolwent z roku 1961, jest też 67. No, wśród absolwentów mam Byłego hejnalistę z Wieży Mariackiej z Krakowa, który też dzisiaj tutaj wystąpi. No dzisiaj przygotowaliśmy bardzo ciekawy program. Będą w nim występować i nasi uczniowie, i absolwenci. To taki ukłon dla absolwentów, ale też chcemy pokazać, że jesteśmy taką szkołą rodzinną, przyjazną, taką, gdzie zawsze dla wszystkich są otwarte drzwi i wszyscy mogą tutaj się dobrze czuć, a absolwenci rzeczywiście chętnie wracają.
Życie to szkoła, w której każdy uczy się innej lekcji. William Seward Burroughs.